Orędzie Boga Ojca przekazane do Luz de Maria de Bonilla trzynastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Umiłowane dzieci, jesteście źrenicą mych oczu. Patrzę na was tam, gdzie jesteście. Nigdy nie oddalicie się od mego spojrzenia wystarczająco, żebym przestał widzieć wasze uczynki. Nie jest to możliwe, by me dzieci się przede mną ukryły. Wzywam was raz po raz. Przedstawiam wam różne okazje powrotu do mnie. Udzieliłem wam czasu miłosierdzia i daję wam możliwość przyjścia do mnie na nowo, tak jakby to był pierwszy raz. Żałujcie za grzechy w tym momencie, który właśnie przeżywacie. Żałujcie za nie, nim będzie za późno. Jako ojciec kocham każde z mych dzieci, dlatego wyciągam moje miłosierdzie ku tym, którzy oddalili się ode mnie, po to, by mogli do mnie wrócić. Ukochane dzieci, pragnę, by wszyscy się zbawili i doszli do poznania mej prawdy. Żyjecie w tej chwili obecnej, w której trwacie, w tym czasie spełniania się tego, co wam zapowiedziałem. I nawet teraz nie chcecie zmienić swojego życia. Jesteście dalej niemądrzy, zbuntowani, pyszni, nieposłuszni. Buntujecie się, pozwalając, by opanowało was ludzkie ja. Żyjecie z przyzwyczajenia i w głupocie. Jesteście tacy sami. Karmicie się okruszynami z mego stołu, mogąc żyć w pełni mej miłości, będąc ludźmi wiary i posłuszeństwa. Dzieci, by się zmienić, nie wystarcza wypowiedzieć słów, lecz jest potrzebne, żebyście stali się inni, zrzucić kajdany, które przekuwają was do wad i grzechu. To pokolenie jest i będzie dalej oczyszczane, aż zamieszkacie na odnowionej ziemi i wy sami, dzieci, będziecie ludźmi odnowionymi. Na ziemi następują wielkie zmiany, ruchy sejsmiczne są i będą bardziej intensywne niż w przeszłości. Woda, ogień, ziemia i powietrze nie działają już tak jak wcześniej, lecz wyzwalają całą swą furię, przypominając wam, jak daleko trzymacie się od mego domu. Doświadczycie zmian w samej ziemi, na której wszystkich kontynentach nastąpią zmiany geograficzne. Jeśli szukacie bezpieczeństwa, nawróćcie się już teraz.
Na, niedługo nastąpią silne wstrząsy. Woda mórz będzie trzymać me dzieci w pogotowiu. Powinny one szukać miejsc wysoko położonych z powodu wielkich powodzi. Miasta grzechu znikną. Moich wiernych ocalą moi aniołowie. Woda w U S A, Chinach i Francji będzie zanieczyszczona przez pierwiastki promieniotwórcze. Wzywałem was do gromadzenia wody. Tego samego doświadczą Rosja, Japonia, Indie, Korea Południowa i Ukraina. Jakże boleję z tego powodu. Ogień spadnie z nieba, gdy ciała niebieskie wedrą się w atmosferę ziemską. Jako ojciec wzywam was do nawrócenia się, do stania się ludźmi pokoju, szacunku, miłości, posłuszeństwa, do spełniania mej woli, nie czekając na piec oczyszczenia, by się zmienić. Czas miłosierdzia wkrótce się skończy, pójdzie w niepamięć w najbardziej kluczowych momentach oczyszczenia. Umiłowani, nadeszła moja wola, która ma się spełnić na ziemi. Dlatego ludzie podnoszą się jedni przeciwko drugim z samej rozpaczy grzechu, która pożera ich od środka, a podszepty diabła doprowadzają was do buntowania się przeciwko mnie. Dzieci moje, kocham was. Przygotujcie się, by stawić czoła ostrzeżeniu. Nadejdzie nieoczekiwanie. Moi aniołowie ochraniają tych, którzy codziennie walczą ze swoimi złymi skłonnościami i z przewrotnymi zamiarami wobec swych braci. Zbyt wielu jest takich, którzy sądzą, że czynią dobrze, i ja ich osądzę za to, że postępowali źle wobec swych braci. Nie lękajcie się, jesteście moimi dziećmi, nie dam wam kamieni zamiast chleba, wasz Ojciec.